Ibrahimowicz z oficjalną kartą, osiem cztery pace, osiem jeden acceleration, no to jest brutalny problem tego gentlemana. Z tym, że odkąd ja tylko pamiętam, jak ten gościu był w Fifie, jeszcze na swoich zwykłych złotych kartach, no to on zawsze był piekielnie groźny. Był absolutnie niedościgniony przez niektóre jednostki. No nie wiem, nie wiem w jakim ta gra by musiała pójść w kierunku, żeby on akurat w F C dwadzieścia sześć jako ikona był tak samo dobry, bo trochę tego tempa brakuje, ale może jakimś cudem jakby znowu główki wróciły do łask, wielkie sylwetki, poważni mężczyźni. A czemu w ogóle ta ikona jest jakaś animowana? Pokaż to jeszcze raz. Coś tu mignęło przed tym momentem. To jest zajebiste. Andres Iniesta dziewięć dwa. Jest grywalnie czy nie? No dryb... O Jezus Maria. Andres Iniesta na swojej ikonie dostał osiem siedem agility na osiem sześć balance. To jest chyba trochę niesprawiedliwość. Ten gościu był dosłownie definicją dobrego balansu jako piłkarz na pozycji, na pozycji osiem i dziesięć. A tu jest co? Oj, no Andres Iniesta no nie będzie najpiękniejszą kartą niestety. Zobacz McTominaya, co mu zrobili. Scott McTominay osiem pięć. No sam ten o... Nie, no to niemożliwe, że to jest prawda. Ja czaję, że to jest jakaś strona likerów, ale... Nie, no nie, no nie, no nie. No gościu dopiero co został najlepszym piłkarzem całej ligi włoskiej, to chyba niemożliwe, żeby nagle uznali, że no... Nie, jednak gościu dostał spory upgrade stricte overalla, ale żeby agility i balans się nic nie zmienił. Nie, dostał plus jeden do balansu, plus siedem do overalla i plus jeden do balansu. Scott McTominay. Wow! Ale progres tego zawodnika. I Paul Pogba powraca, on siedem dziewięć ratingu. To być może będzie jedna z najpiękniejszych kart w całej grze, jeśli chodzi o ewolucję. Z tym, że no na pewno nie te pierwsze, bo wyjściowo ma pięćdziesiąt sześć staminy. Więc nawet jakby dostał jakąś fajną evo, dajmy na to do, nie wiem, osiem jeden, osiem dwa, osiem trzy overalla, no to nie dostanie magicznie plus trzydzieści staminy, tylko no te dwadzieścia to już jest raczej minimum, minimum, bo na jego pozycji to akurat kolega trochę musi biegać, nieprawdaż? Ousmane Dembele. No on dostał kartę nową na, na N C, więc pewnie przez to to zostało trochę poprawione. dziewięć zero finishingu, dziewięć jeden shot power. On miał finishingu mniej niż osiemdziesiąt, jak dobrze pamiętam, na początkowej karcie, chyba że jestem bardzo do tyłu. siedemdziesiąt dwa finishingu, panowie. W rok, w rok dostał plus siedemnaście do, do wykończenia akcji. Wow! Co odejście z Barcelony potrafi zrobić z chłopakiem? siedem sześć stamina, osiem jeden, nie no, na ogół piekielnie dobra karta. Nie wiem, jaka będzie duża dysproporcja pomiędzy Ousmanem Dembele a, a Mbappe w nowym sezonie, ale nie powinna być chyba aż tak bardzo duża. dziewięć jeden shot power, dziewięć dwa finishing, osiem trzy stamina, wow. No to wiadomo, Mbappe to się wszystko zgadza. Lamine Yamal, no Lamine Yamal jest trochę pokrzywdzony, kurde. Bo to rating fajnie, zajebiście się prezentuje, ale to jest pięć na trzy, to jest, to jest trochę mało tego tempa, koniec końców, mało tej staminy, osiem jeden balans. I tak pewnie będzie z pół bańki warty za sam hype i nazwisko swe, ale no nie, to nie jest to. Hugo Ekitike, siedem dziewięć finishingu, abstrakcja. Abstrakcja. To powinno być co najmniej z osiemdziesiąt pięć moim zdaniem. Balance agility to jest wielki chłop, ale i tak pięknie się porusza jak na ten metr dziewięćdziesiąt, także też trochę jest niedoceniony.
Rafael Leao osiem cztery. Okej, okej. Stamina okej. Finishing shot power. Rafael Leao jest chyba jednym z najlepszych w ogóle, e, najlepiej odwzorowanych kart, prawie na każdej płaszczyźnie. To mi się mega podoba, co tu zostało wytworzone z tym gentlemanem. Sanchez jakie ma staty. To jest ten Sanchez, co grał w Spurs. Okej, na sam początek bardzo sensowna opcja. Mbeumo, jaki poważny upgrade. Ile on miał z osiemdziesiąt jeden przed startem zeszłe-, zeszłego sezonu? E, Bryan Mbeumo, na odwrót te literki. osiem zero miał, o kurde. Plus pięć mu wrzucili. Zobaczcie, wiadomo, sezon indywidualnie zajebisty, ale zawsze sporo do tego ratingu dokładają dodatkowo jednak jak piłka zmieni na dużo bardziej medialny klub, nieprawdaż? osiem pięć stamina, agility jest, strzał jest, pace jeden. No Bryan Mbeumo powinien być bardzo drogi. Ja wiem, że tylko dwie gwiazdki słabszej nogi, ale na prawym skrzydle lewonożny piłkarz na samym początku i tak powinien być, no, no swoje, swoje warty, tak? Desire Doué. Na R W dostał kartę, ale ma jeszcze R M, ma C M, ma L W, więc jest akurat tutaj kreatywnie. Trochę wolny, nieprawdaż? Desire Doué osiem trzy pace to nie jest trochę za mało na tego gościa? Pacing jest chyba idealny, finishing osiem siedem bardzo ładnie, shot power powinien być większy. On regularnie przez to, że grał, y, cały rok na lewym skrzydle, ale to, że mu nie dali alternatywy na prawą flankę, to jest trochę głupota. Gościu dosłownie tam zagrał trzy czwarte spotkań w swojej karierze. Teraz pierwszy rok w Barcelonie na, na L W, Lamine na prawej i, i co? I nagle już nie potrafi grać na prawej stronie. Trochę śmieszne. Stamina dziewięć jeden to jest zajebiste. Na zwykłej złotej karcie stamina dziewięć jeden, o, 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 to, to jest fenomenalny interes. osiem osiem agility, ten balans trochę mierny, ale Rafinha też jest całkiem chyba spoko odwzorowany. I na pewno będzie dużo droższy niż y, Lamine Yamal. Mimo że rating ten sam, to karta jest trzykrotnie lepsza, prawda? Gyökeres jaki upgrade? osiem siedem, siedem dwa balans, dziewięć trzy stamina, dziewięć jeden siła. O, Wiktor Gyökeres może być zajebisty. Cztery gwiazdki słabszej nogi, też jest ok. Trzy gwiazdki sztuczek to jest masakra, ale Gyökeres naprawdę kawał piłkarza. To, to się może podobać bardzo. Olise to już patrzyłem ostatnio i chyba nie ma co do tego wracać, bo to jest chyba największe okrucieństwo, jakie się wydarzyło w tym sezonie. Najlepszy piłkarz Premier League. Na ficie z Harrym Kane'em, okej. Ale w zeszłej, w zeszłorocznej kampanii moim zdaniem najlepszy. siedemdziesiąt trzy sprint speed, osiem trzy acceleration, siedem osiem shot power, osiem trzy finishing. Michael Olise. Żenujące. Premier League powiedziałem, Bundesligi rzecz jasna. Bundesligi, sorry, jeden i drugi w trochę Premier League się nagrał, to może się skojarzyło, ale na ogół wie, wiemy, o co chodzi, prawda? dwudziestego czwartego września złoty Mbappe kosztował cztery miliony sto tysięcy monet. To było przerażające. A tak w FIFA dwadzieścia pięć kto był poza Mbappe najlepszą kartą ofensywną, którą można było kupić już od premiery gry? Vinicius? Vinicius. Bo teraz będzie Dembele, tak? Teraz, więc ten przeskok pomiędzy pierwszym a drugim był absurdalnie duży. Vini kosztował milion dziewięćset, zobacz. Pierwsze F C, milion dziewięćset. To jest straszne. Choć no może nawet te ikony są warte na zerknięcie, bo Mbappe był na tyle absurdalnie drogi, że nie wiem, ile trzeba było dopłacić do takiego Johana Cruyffa. Tyle samo. cztery sześćset, cztery sześćset, potem na piątkę urósł, potem pięć trzysta, pięć siedem. To jest w ogóle ciekawe, że na samą premierę gry taki Johan Cruyff jest dużo tańszy niż dwa trzy miesiące później, e, bo ludzie no, zarabiają monety, prawda? Cały ten czas. Ludzie mają więcej monet, więc wszystko idzie, wszystko idzie do góry z tych najlepszych kart, do których ludzie dążą, nieprawdaż? Virgil van Dijk. Virgil van Dijk chyba dostał spory downgrade, z tego co kojarzę. Yy, Van Dijk miał teraz siedem osiem pace'a, co na obronie dosyć istotną rzeczą jest, a teraz ma siedemdziesiąt trzy, więc mi minus pięć to jest sporo. Do tego siedem pięć stamina, pięćdziesiąt balance, pięć cztery agility, sześćdziesiąt sześć acceleration. No wiesz, nie jest to raczej totalny, totalny, totalny dominator, ale i tak pewnie będzie no jedną z najlepszych opcji na tę pozycję, no bo kto jest jeszcze dla niego alternatywą? Być może, nie wiem, Pacho. Pacho na pewno wygląda zajebiście, e, ale nie wiem, Pacho, Saliba jeszcze powinien być świetny, Van de Ven, tak, dobrze piszesz, witam Wasyl. No Pacho upgrade akurat zajebisty, wow. osiem dziewięć siła, balans, jak na stopera to już jest ok, jak ma powyżej tych sześćdziesięciu na samą premierę gry, siedem zero acceleration, Upamecano też dobry, dobry przykład, on też na pewno szybki, siedem siedem, no Upamecano zajebisty, Yoro, Yoro powinien mieć z osiem trzy overalla, ile ma? Co jest kurna? Najlepszy stoper Manchester United ma siedemdziesiąt osiem overalla, siedemdziesiąt osiem! Ile miał rok temu? siedemdziesiąt osiem. I jeszcze zajebali mu cztery pace'a. Jakby samo to, że jakikolwiek brak do overalla nie jest wystarczającą szkodą, to jeszcze uznali, że biega wolniej niż rok temu. Nie, to jest straszne. To jest absolutnie straszne, nie? To ile ma De Ligt w takim razie? osiemdziesiąt dwa. A, ale jest rare kartą. No jest rare kartą. De Ligt. osiem sześć. Konate jest walkoutem. Zasłużenie. Nie powiem, że nie. Ale żeby pomiędzy Konate a Lenym Yoro była aż taka różnica na osiem punktów ratingu, to chyba nie za bardzo. Casemiro? Casemiro, ojej, ojej. <laughs> No Casemiro to jest, no przykra rzecz, przykra rzecz. To troszeczkę, stary, trzeba opuścić, opuścić futbol, zanim futbol opuści ciebie, bo ja pamiętam tę kartę. To jeszcze w Manchesterze. To w takim razie to musiała być FIFA dwadzieścia dwa albo trzy. O, Casemiro. osiemdziesiąt dziewięć overalla. Zabrali mu trzydzieści pace'a i dziewięć ratingu. No sporawo, ale no trochę akurat kolega, no zasłużył chyba na to niesmacznie. Kvaratskhelia, Kwiczy bym dał tak, czekaj, Yamal ma osiem dziewięć, Dembele ma dziewięć zero, Doué ma osiem pięć, tak? osiem pięć? osiem pięć, To Kwicza tak z osiem siedem. Ma tyle? osiem siedem. No widzicie, my się, znamy się, znamy się na tym tutaj sporcie. Ultimate Team. To jest pierwszy Ronaldo w historii, który nie będzie walkoutem, tak? Aj, trzeba zbudować skład. Skład na pierwszy weekend, tak. Formacja, gdzie to się zmienia formacja? Chemistry, search. Gdzie jest skład? Czy skład, skład jest tu, a formacja w tym miejscu. Trochę nieczytelna ta strona jeszcze, ale mam nadzieję, że to są ostatnie dni i wrócimy z powrotem na F U T G G albo Futbin. Więc tak, na bramkę sobie kupimy e, Kana, znaczy trafię go z tej paczki z preordera. Taki jest na ogół tutaj e, pomysł. Na prawej flance będzie grać Hakimi. Na stoperze chcę Pacho. Pacho, Pacho, Pacho. Gdzie jest Pacho Paczusiński? Pacho wygląda mega świeżo, proszę bardzo. Pacho jest z nami. Do tego trochę wolniejszy, ale całkiem postawny Virgil van Gogh. Tu. Na lewej Nuno. Nuno jest szybki, jest fajny, ufam mu. Nuno, ile ma overalla? osiem sześć Nuno Mendes. Na pomocy taki Madrytczyk. Potrafi kopnąć, potrafi... Ole ma zajebiste zdjęcie Ruud Gullit. Pokaż to na wielkim ekranie. Cholera jasna. Dajcie to faktycznie do gry. Ale jest piękny Ruud. O matko. Ale bania, ale czupryna. I ten nowy playstyle, co to robi? To jest ten... Yy... Zastawia się w narożniku jak taki koń? Nie da się piłki zabrać? To jest to? Blok blokuje piłkę? Chyba tak. A tu Enforcer, właśnie to jest ta nazwa. No dobra, nie wiem, czy to będzie jakoś piekielnie O P. Czas pokażę. Tu miał być Hakimi, tu jest Fedziński, Fede Valverde, tak, proszę bardzo. E, na prawej fajnie jakby na Karolinę był budżet. Karolina. Na lewej flance Rafinha? Rafinha byłby ok, powinien być wy wystarczalny. Albo Nico Williams, też piękna karta. Obok Federico Valverde. Tu jest problem. Jaki pomocnik złoty będzie piekielnie dobry na S P? Poza Federico Valverde. Caicedo, Rice? Nie. Tonali? Neves? Frenkie de, Frenkie de Jong powinien być niezły. Tonali też. Reinders być może. Reinders wygląda jakby, jakby miał potencjał. Putellas. O tak, Putellas też na pewno. Nie, Renato Sanches chyba już nie te lata. Gravenberch. Overall nie ten, ale statystyki jak najbardziej. Patrick Guijarro była zajebista rok temu, to się zgadza, ale nie patrzyłem, ile dostała ratingu. Nie ma jej? Guijarro. Teraz będzie? A jest! T D M. No ale jest alternatywa, jest alternatywa, w porządku. Ale chyba bardziej przemawia do mnie ten Frenkie de Jong. No i czemu nie ma Frenkiego? Frenkie de Jong, o. Zapraszam cię do składu, w te miejsce. Muhammad albo Hansen. Wydaje mi się, że Hansen powinna być bardziej użyteczna. Na lewej flance musi być obowiązkowo osmański Dembele. Taki upgrade, takie strzały. five star, five star. Po prostu palce lizać. I nowa dziewiątka, kluczowa w tym składzie, to nie będzie Kylian. Ginola co roku na samym starcie jest piekielnie dobry. Nie, tu będzie grać, wiecie kto? Tu będzie grać ze spoilerem Joao Pedro, panowie, Joao Pedro w wersji P O T M. Joao Pedro w wersji P O T M z osiemdziesiąt sześć overalla. To jest cold, cold karta. Niech tylko mu naprawdę podwędrują te liczby do góry, tak jak powinno być na samym starcie. Wymagania nie jakieś absurdalne i mamy to. I niebieski Joao Pedro melduje się tutaj, gdy go potrzebujemy.